Przepraszam cię, Pawełku, że cię zabrałam na tę prezentację. Wiesz, ja myślałam, że taki medyczny sprzęt to coś dla ludzi, a tu ceny jak z księżyca.
No co chcesz. Firma się nazywa Galaxy Med, to i ceny musi mieć kosmiczne. Wiesz, ja to bym się nawet nieźle bawił. Żeby ten ich przedstawiciel tak natrętnie nie dawał nam do zrozumienia, że jesteśmy stare sknery.
Większość sali to byli emeryci. No kogo z nich stać na masujący fotel za 5000 albo materac za 3?
A dwie panie się skusiły. Wzięły te cuda na raty.
Ja tam wolę moją poduszkę elektryczną. Pomaga mi bardziej przy moich bólach korzonków niż te ich galaktyczne wynalazki.
Haniu, co słyszę? Babcina poduszka elektryczna? Aha, a co ty im tak zawzięcie wypisywałaś na jakimś druczku?
No, ogłosili konkurs. Wypełniłam kupon, wpisałam nazwisko, imię, adres. Może coś wygram.
No tak, tak, z pewnością.
No wiesz, Pawełku, na twoim optymizmie to można polegać. A jednak dostaliśmy te prezenty. 3.
Tak? <laughs> No, w końcu coś się nam należy za 2 godziny wysłuchiwania głupot. Zobaczmy.
2.
Aha. To jest na pewno ten słynny, praktyczny masażer.
O, świetnie, to będziemy się masować. Przeczytaj instrukcję.
Ech, ale ja nie znam chińskiego.
Jak to nie ma instrukcji po polsku?
A no nie.
Ach, dobrze. To otwórz teraz ten prezent niespodziankę.
Aj, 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 aj. Patelnia.
Ta aluminiowa. Do niczego. Teresa się na nią nabrała. Nic się na tym nie da usmażyć.
Nie, Haneczko. Ta patelnia to akurat bardzo praktyczny prezent. Możemy się nią palnąć w czoło. Jeśli jeszcze raz zechce nam się iść na prezentację nowoczesnych produktów medycznych w wykonaniu podejrzanych firm.
Ostatnio dochodzę do wniosku, że dostajesz niezwykle dużo listów.
No owszem, owszem, rozmaite fundacje przysyłają mi prośbę o wsparcie. I wypełnione blankiety wpłat na 50-100 złotych z moim nazwiskiem i adresem jako osoby wpłacającej. Dostałam też na zachętę pakiet ohydnych świątecznych pocztówek i tandetne naklejki z Mikołajkami i aniołkami. A to czworonożne z czerwonym nosem, to co to?
Renifer. No ale skąd te fundacje mają twój adres?
Adres i telefon. Bo dzwonili, a jakże? <laughs> To kilka razy. Twierdzą, że dostali moje dane od firmy Galaxy Med.
Jak to?
Wypełniłam wtedy ten nieszczęsny kupon do losowania, prawda?
Tak?
Firma Galaxy Med wyłudziła ode mnie moje dane i sprzedała tym fundacjom.
A ty zgodziłaś się na udostępnianie swoich danych osobowych?
Ale skąd? Na kuponie nie było nic takiego napisane. Firma Galaxy Med to po prostu cwani naciągacze.
No to zadzwoń do nich. No albo napisz, że sobie tego nie życzysz.
Kiedy nie mam ani adresu, ani telefonu, tylko numer skrytki pocztowej w Psiej Wólce. No mogę tam wysłać list, ale co to da? Lepiej poczekam, jak te fundacje zostawią mnie w spokoju.
<laughs> Haneczko, no ale no musisz coś zrobić. No nikt nie ma prawa bez twojej zgody udostępniać twoich danych.
Ech. Pawełku, dobrze. Zrobię coś. Na początek to.
Pani Hannie udało się znaleźć w internecie prawdziwy adres firmy Galaxy Med i nazwisko jej prezesa. Napisała do niego list, w którym stanowczo sprzeciwiła się ujawnianiu swoich danych osobowych i zażądała ich usunięcia z bazy danych firm. Poskutkowało. Ale teraz pani Hanna pamięta już, by nie dać się skusić obiecankami i nie podawać swojego nazwiska ani adresu byle komu. Przekonała się, jak przykre może mieć to następstwa. Do zobaczenia.